Cześć. Jedyne, co chciałam wam powiedzieć, ten live będzie krótki. Nie życzę nikomu tego, co przeżyłam z Adamem i ostrzegam na dłuższą metę osobom, które zdecydują się temu manipulatorowi pomóc, że zostaniecie zniszczeni tak jak ja, psychicznie. Wczoraj to nie był żart. O godzinie 10 rano włączyłam muzykę. Adam zamiast, nie wiem, wejść do pokoju i powiedzieć, nie wiem, Ania, przeszkadza mi to, wyłącz cokolwiek. Adam wparował do pokoju, uderzył mnie w głowę 3 razy. Mocno. To nie było ani pierwszy, ani ostatni raz. Ja też nie jestem święta, ale nie życzę nikomu tego, co on mi robił, takiej karuzeli psychicznej. Moja rodzina mniej więcej już zaczyna być w temacie i pewnie sprawa skończy się gdzieś tam na policji być może nawet, bo Adam robi ze mnie najgorszą osobę na świecie w momencie, kiedy ja poświęciłam swoje plany. Może nie do końca, bo teraz jakby nadrobię wszystko i zrobię tak, jak chcę, ale poświęciłam naprawdę dużo, żeby on tu był. Chciałam zrobić wszystko, żeby miał jak najlepiej. Pozwalam mu na wszystko. Jak chciał, tak było. Nocami, jak on już się kładł, ja chodziłam na paluszkach, żeby go tylko nie obudzić. Naprawdę ja uważam, że zrobiłam dużo, żeby on był, nie wiem, szczęśliwy.
Mieliśmy wspólne plany i chociaż Adam fantazjuje, że weźmie mega duży kredyt na kilkaset tysięcy w momencie, kiedy zarabia najniższą krajową, ja wiedziałam, że on tego kredytu nie dostanie, ale mimo wszystko był dla mnie tak ważnym przyjacielem, że chciałam razem z nim teraz kupić działkę i dom, sprzedać mieszkanie i on miał być wpisany jako współwłaściciel. Generalnie, żeby mieć większą pomoc, chciał oszukiwać moją mamę, chciał nawet jakiś pierścionek mi kupować, że jesteśmy narzeczonymi, żeby rodzina nie miała obiekcji, że on będzie też wpisany w ten akt własności. A mi na nim zależało po prostu i po prostu godziłam się na to, żeby tak właśnie było z tą działką. I za to mam takie podziękowanie, że Adam w ogóle nastawił swoich pracodawców, osoby z pracy przeciwko mnie, że jak na przykład na drugi dzień nie chciał iść do pracy i chciał wziąć wolne, to dzwonił, że ja wariuję, coś tam, że jestem jakąś upośledzoną siostrą w ogóle, że kombinował tam z godzinami, że niby nie ma dojazdu, że musi mnie pilnować i manipulował tymi ludźmi, oczerniając mnie. I nawet na to przymykałam jakiś czas oko, ale kurde, dość. Teraz też wiem, bo pisały do mnie osoby, z którymi Adam pisze, że robi ze mnie totalnie złą osobę, że ja go niszczyłam psychicznie. Słuchajcie, nigdy, nigdy nie poznałam osoby, której nastroje zmieniałyby się dosłownie, przepraszam, że jestem zapłakana, z godziny na godzinę. Adam rano potrafi być słodki, milutki, jest cudownie, a wieczorem nagle coś jest nie tak. Nie wiem, Majka zaszczeka, Majka poprosi o jedzenie, czy ja coś powiem nie tak, czy ja coś nie tak zrobię do jedzenia. I świga tyłkiem, zamyka się w pokoju, psuje atmosferę. Wielokrotnie tak było. Mało tego, nie, ja nie nakręciłam żadnej akcji. Moje konto na Instagramie zostanie, ja je po prostu skasuję. Ja mam gdzieś tą Ja po prostu czuję się tak wykończona psychicznie, tak zniszczona przez niego, że nawet sobie nie wyobrażacie. Mam nadzieję, że po prostu dam radę się pozbierać i o tym wszystkim opowiedzieć. Tylko tyle, bo za dużo mnie to kosztowało, za dużo straciłam. Osoba, która jego celem prawdopodobnie było ogólnie przeniesienie się do Poznania. Ja byłam tylko narzędziem, bo od jakiegoś czasu już mi coś nie pasowało, że niby jesteśmy przyjaciółmi i tak dalej, a on gdzieś tam w dupie mam te live'y, te Instagramy, ale mówił o mnie per dana osoba, osoba trzecia, tak by się wstydził. Po prostu już od jakiegoś czasu było jakieś takie światełko. Ja się czułam, że jestem tylko wykorzystywana. Pijana byłam dosłownie raz. To był pierwszy i ostatni raz wtedy, bo sobie też nie poradziłam z tym, że Adam po raz kolejny wrócił z pracy i miał pretensje o to, co ja zrobiłam do jedzenia, że coś nie tak zrobiłam, bo było tak, że na początku jak Adam wracał z pracy, starałam się coś ogarniać na obiad. To czasem mówił, że on nie chce coś tam, później na drugi dzień w takim razie nie ogarnęłam obiadu, to też było źle, że go nie zrobiłam. Kurwa, nawet sobie nie wyobrażacie tego. Tak, pijana byłam raz, jedyny raz. Poza tym mam jakieś urywki nagrane, że widać troszkę inną twarz Adama. Mam też nagrane wcześniej, kiedy mnie uderzył i powiedział, że on zawsze mnie uderzy 10 razy mocniej w momencie, kiedy ja go tylko chwyciłam za rękę. Nie, to nie jest żart. Ja po prostu nie chcę go więcej widzieć. Nikt po prostu jeszcze mi tak nie dokopał. Nie wiem, nie umiem tego nawet ubrać na ten moment w słowa, bo jestem zdenerwowana, ale uwierzcie mi, że ja nie wierzyłam. Znaczy ja mu wierzyłam, jeżeli chodzi o byłą przyjaciółkę, o jej kolegę, że go niby bił i tak dalej. Ja mu współczułam, a dzisiaj wiem, że on jest w stanie oczernić każdego. Zaraz będzie, że też ja go biłam. Ja teraz wiem, co tamte osoby przechodziły, bo myślę, że przechodzę przez coś podobnego i nie życzę tego nikomu.
Ja go nigdy nie biłam. To, że gdzieś tam szarpaliśmy się w trakcie tamtej sytuacji, która była jedna, to nie było tak, że ja go biłam, tylko się szarpaliśmy. Tak samo on szarpał mnie. Na pokaz oczywiście mówił, że on kobiety nie uderzy. Ja od niego dostałam nieraz, mocno w głowę i tak dalej. I moja mama jest też tego świadkiem, bo od razu do niej dzwoniłam.
Aniu, po co nagrywasz tego live'a?
Wyjdź, wyjdź, wyjdź.
I tak kłamiesz. Ale po co?
Nie kłamię. I ludzie zobaczą te nagrania.
Po co nagrywasz? Pies później się denerwuje poprzez twoje stany emocjonalne, poprzez twoje niezrównoważenie emocjonalne.
Wyjdź. Mam nagrane, jak ją traktowałeś kijem.
Jaka?
Wynoś się.
Ale możesz wszystko udostępniać, robić co chcesz wraz z dowodem osobistym, to co udokumentowałaś innymi rzeczami, które jak byłem w pracy robiłaś za moimi plecami, żonglując moimi danymi wrażliwymi, żeby się zabezpieczyć i szantażując mnie.
Wyjdź mi stąd. Wyjdź stąd. Nawet nie masz honoru, żeby wyjść i dać mi spokój.
Ja nie będę mówił ludziom, jak jest, bo winno się tłumaczę, ale potrzebujesz pomocy psychiatry.
Nie, ja nie jestem winna. Tylko nie, ja nie pozwolę, żebyś za mnie robił tą złą, rozumiesz? Za każdym jebanym razem.
Ja nic na twój temat nie mówię, nie zamierzam.
On jest takim chorym psycholem, że kurde, załóżmy, że się kłócimy i jesteśmy w emocjach. W momencie, kiedy ja chwytam za telefon, on z sekundy na sekundę się uspokaja. Dla mnie, nie wiem, to jest po prostu absurdalne, chore. Ty jesteś chory psychicznie.
Jezu, Ania, tego live'a zakończ. Obiecałaś mi, że ludzie w ogóle nie będą jakieś tam rzeczy mówić. To, co ty mówisz, to ty tak robisz. To ty tak robisz właśnie. Robisz z ludzi po prostu najgorszych.
Nie, nie jestem w nim zakochana. Dla mnie Adam jest totalnie aseksualny i tak dalej. Nie wmawiajcie mi takich głupot. Już nie wspomnę, że jest wymalowany, a kurde, przez 2 miesiące prysznic wziął 3 razy.
Jeju, znowu te same bzdury.
Adam, kiedy ty brałeś prysznic?
Po co to robisz? Codziennie biorę. Po co?
Kurde, codziennie, chyba z 2 tygodnie temu maksymalnie, kurde, masakra.
Po co to robisz? Po co to robisz? Ale po co to robisz?
Ale co po co robię? Ja tylko mówię prawdę.
Sprawia ci to radość? Wyłącz tego live'a, bo się
Nie, nie.
Po co?
Bo się ośmieszasz.
Masz wyjść, rozumiesz? Opuścić ten dom.
Jutro opuszczam, tak jak powiedziałem.
No i bardzo dobrze.
Tak jak powiedziałem, nie mów, że ty chodzisz na palcach, bo nocami po prostu pracujesz na kamerkach, są jęki, stęki, będzie...
Co nocami? Nie, nie pracuję nocami. Specjalnie pracuję normalnie za dnia i tak dalej, żeby tobie nie przeszkadzać i w ogóle wszystko jest pod ciebie.
Ale co specjalnie? Nie, nocami robisz i wiemy, gdzie robisz, jak robisz, dlaczego robisz to nocami, ale to nic z tego.
No i co z tego? A wrzucić twoje ogłoszenia z Roxy, bo mam zapisane akurat.
Ale możesz wszystko wrzucić, no ja już wyjaśniałem, jak to wyglądało, jeżeli chodzi o moje ogłoszenia.
Tak, no ty byłeś taki biedny i dlatego byłeś zmuszony. Przestań chrzanić po prostu. Po prostu jesteś leniwy. Gdybyś mógł, to tą pracę też byś rzucił.
Leniwy? Leniwy? Ty mówisz o byciu leniwym?
Leniwy? Jak on ma wolne, to śpi, kurde, do 12:00, a tak on przychodzi z pracy, jak na siłowni byłeś raz.
Jak mam wolne, to jadę na siłownię. Jak mam wolne, jak mam wolne.
On przychodzi z pracy i pokłada się spać, kiedy ludzie mają zwierzaki, dzieci ogarniają, obiady i tak dalej, rodziny całe mają.
Ania, ja obiady, ja sprzątam, gotuję, po kilkunastu godzinach wracając tutaj, wyprowadzam psa, ale nie krzycz, bo jest cisza nocna.
Co? <laughs> Ale co ty tu więcej chcesz sprzątać, jak jesteśmy we dwoje? Ile razy byłeś z Majką? Jeden dzień, jak byłam chora. <laughs> Nie no, kłamiesz.
Ale dlaczego się śmiejesz?
Bo kłamiesz, perfidnie kłamiesz.
To jest śmieszne. Gotuję, sprzątam, wyprowadzam twojego psa, sprzątam po twoich zwierzętach, robię o wiele więcej, no nie potrafisz zamieść.
No to jest... O Boże, tak. Mhm. O, a co sprzątasz po moich zwierzakach? Bo nie zauważyłam. Ja nie A gdzie,
Nawet po zwierzęciu
w którym miejscu jest ta podłoga brudna?
nie potrafisz posprzątać.
W którym miejscu jest ta podłoga brudna?
No to pokaż, to ja pokażę widzom. Wystarczy, że ręką przyjadę. Nie, tutaj. To zobaczymy.
Zostaw to.
No pokaż widzom. Halo.
Ale co?
Halo.
<laughs> Nie ma brudnej podłogi.
No pokaż.
O Boże, tak.
No pokaż. A dlaczego nie pokazujesz widzom?
Odkrył Amerykę, mając zwierzaki.
Mam zrobić live'a? Mam zrobić live'a? Mam zrobić live'a?
Ty jesteś chory.
A dlaczego nie pokażesz tego? Ania,
Wow, trochę sierści, bo mam... Wiesz co, w przeciwieństwie do ciebie mam zwierzaki, a ty odpowiadasz tylko za sam siebie.
robisz dramę, robisz dramę, robisz dramę. Zobacz jak pies się denerwuje.
To jest Majka, a nie pies.
Robisz dramę, jest cisza nocna. Po co publikować takie treści w internecie, które ciebie pogrążają, a nie mnie?
Ludzie dowiedzą się prawdy.
Po co to robić? Ale ja mam nadzieję, że się dowiedzą, bo będzie postępowanie i policja wyjaśni i zmusi cię do przymusowych badań psychiatrycznych.
Zanim zniknę. Tak. <laughs> I co jeszcze?
No, robisz krzywdę.
Przypomnieć ci, że wczoraj za moje pieniądze rozplanowywałeś domek na działce?
Robisz krzywdę. Że co? Za jakie pieniądze twoje?
Moje.
Za jakie twoje?
Przecież ty nie dostaniesz żadnego kredytu. Od początku to było wiadome.
Ale ja nie chcę brać żadnego kredytu.
Miałeś wziąć na kupno działki.
Ja nie chcę, jakie działki? Ja nie zamierzam brać żadnego kredytu.
Miałeś wziąć na kupno działki.
Nie mam żadnych kredytów. Nie zamierzam żadnych kredytów.
Masz kredyty, zalegasz za mieszkanie w Warszawie, zalega prawie 5000 złotych, bo nie zapłacił za ostatnie miesiące.
Za jakie mieszkanie? Co? Co? Co?
Majuś.
Co ty za bzdury opowiadasz ludziom?
Jakie bzdury? Widziałam pismo.
Co ty za bzdury?
Widziałam pismo, że zalega.
Co ty za bzdury opowiadasz? Wszystko jest opłacone i doskonale wiemy. I po co mnie nagrywasz w ogóle?
Zalegasz prawie 5000 za wspaniałą kawalerkę w Warszawie.
Nie, nie zalegam. Jakie 5000?
I jeszcze się martwiłeś, że będą ci to ściągać z pensji.
To może wysłać, to ty możesz... Z jakiej pensji?
Widziałam papiery.
Ania, ty powinnaś się leczyć. Jakieś głupoty, jakieś głupoty, jakieś głupoty, jakieś
Własna siostra nawet teraz cię straszyła swoim mężem, żebyś jej dał spokój. Chory pasożycie.
głupoty w internecie opowiadasz, wyssane jakieś z palca, to, że z rodziną nie mam kontaktu, no to to wszyscy wiedzą, bo mówiłem.
Jakie głupoty, ja mówię tylko prawdę. Nic poza tym. Ale dlaczego nie masz? Bo ich zniszczyłeś psychicznie tak samo jak mnie.
Jak zniszczyłem psychicznie?
Tak samo jak byłą przyjaciółkę i tak samo zniszczysz każdego.
Nie, nie.
Każdego.
Bo nie chcę z tobą mieszkać, bo chcę wyjść ze znajomym na spacer, to ty zamykasz drzwi i ja śpię na klatce
Chory pojebie. Ty jesteś chory. Ty nie masz znajomych. Kiedy ty ze znajomymi jakimikolwiek? Ty nie masz znajomych praktycznie.
schodowej, bo jesteś zazdrosna.
<laughs> Nie było takiej sytuacji.
Po co to udostępniasz w ogóle?
Tak.
Żeby ludzie mieli z tego radość. Sama siebie krzywdzisz.
Dlaczego opowiadasz takie głupoty?
Sama siebie krzywdzisz.
Śmiać mi się chce.
Sama siebie krzywdzisz.
Nigdy w życiu nie było sytuacji, żebyś spał na klatce schodowej.
Po co? Nie było.
Nigdy z żadnymi znajomymi nie wychodziłeś.
Nie, nie było wcale. Nie, nie było.
Jedyny znajomych miałeś w pracy.
Masz drzwi dwuskrzydłowe, ja mam klucz od jednych drzwi, od drugich się zamykałaś od wewnątrz, to gdzie miałem być?
Taka jest prawda. I spałeś na klatce schodowej.
Tak. I spałem na klatce schodowej.
<laughs> Kurde, nie było takiej sytuacji nawet.
To nie było,
A, czyli będzie to samo, co z Weroniką, tak? Będziesz takie same głupoty opowiadał.
ale co było? Nie, głupot nie opowiadam, to ty mnie biłaś.
Ja cię nie biłam.
Za każdym razem, ale możesz, za każdym...
Ja jutro pojadę na obdukcję, bo miałam na pewno wstrząśnienie mózgu wczoraj, bo cały dzień mnie bolała głowa. A, i zaraz pokażę twoje rysunki, jak sobie rozplanowywałeś za moje pieniądze domek na działce. Maja.
Za jakie twoje pieniądze?
Przecież ty nie dostaniesz za najniższą krajową kredytu.
Ale ja nie zamierzam, nie mam najniższej krajowej.
Masz najniższą krajową.
Ja nie mam.
Masz 2200 na rękę.
Jezu, Ania. Ania, ale po co te głupoty mówić w ogóle? Co kogo to interesuje?
Ale to nie są głupoty. Pracujesz w Stokrotce za 2200 na rękę.
Ile zarabiam? Ile zarabiam?
Jako zwykły pracownik.
Gdzie pracuję?
Nie jesteś nawet żadnym kierownikiem, żadnym koordynatorem. Jesteś zwykłym kasjerem, co nie jest żadną ujmą, ale okłamujesz wszystkich wokół.
Ja mam nadzieję, no nie jest, to prawda. Nie, nie okłamuję nikogo.
Nie jesteś kierownikiem.
Ania,
Cania.
wysłałem tobie zdjęcie.
Jakie zdjęcie? Stare. W cudzej koszulce.
Nie w cudzej, bo w Warszawie zostałem...
Zaraz może podam, w której Stokrotce pracujesz, to ludzie sami przyjdą i sobie sprawdzą.
Możesz, ja mam... Dobrze, tak, bo byłem degradowany i doskonale o tym wiesz, nikt nie musi o tym wiedzieć, jak ja się poświęciłem dla ciebie z Warszawy, przyjeżdżając do Poznania, nie mam żadnych zadłużeń.
Ty się poświęciłeś! Z zadłużonego mieszkania tutaj przyjechałeś, żeby nie płacić.
Nie mam.
Uciekałeś, żeby nie zapłacić za tą kawalerkę nieszczęsną.
Jaką? Wszystko jest...
Dlatego tutaj za pół darmo praktycznie. Ile mi dałeś? 300 złotych? Jakoś tak. Jesteś żałosny. Jesteś żałosnym kłamczuchem.
Ania,
Chociaż miałbyś na tyle honoru, żeby powiedzieć prawdę.
potrzebujesz, ja mówię prawdę, potrzebujesz pomocy, doskonale o tym wiesz, szantażujesz mnie.
Nie, nie mówisz prawdy. Nie. Ty tak mi pomogłeś, że jestem w takim stanie, w jakim nie byłam przez całe życie.
Po co robisz te live'y? Po co robisz te live'y?
Bo nie będziesz mnie oczerniał za plecami.
Bo jutro się wyprowadzam, a ty chcesz na siłę mnie zatrzymać?
Nie. Ja chciałam, żebyś ty już wczoraj... Ja cię nie chcę zatrzymywać.
Nie krzycz, bo jest cisza nocna.
Ja chciałam...
Ja mam nadzieję, że policja przeprowadzi zwiad środowiskowy, między innymi.